Cześć widzowie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokontynuujemy sobie trochę zakupy. Niestety ten siewnik, doszedłem do wniosku, że sprzedam. Dlaczego? Dlatego, że on jest za szeroki i no nie wjadę nim nigdzie tak naprawdę. Trochę za późno sobie to uświadomiłem, bo już po fakcie, po tym jak go kupiłem, no ale trudno. Jesteśmy o parę złotych w plecy, niestety i dobra. Odkupimy sobie ten kultywator, który sprzedałem. Czyli ten od marki Bomet. Chociaż czy ja wiem, czy nie lepiej byłoby... A może na razie coś mniejszego w sumie. Czyli weźmiemy sobie jakiś taki o. Jak widzicie, zmieniłem też shaderki. Zostawcie jeszcze subskrypcję oraz łapkę w górę. Ja oczywiście lecę sobie z tematem odcinka. Tak, jak widzicie, zmieniłem shadery. Myślę, że teraz powinny lepiej wyglądać. No i co? Siewnik teraz. Właśnie jaki teraz pytanie, no bo tak, ten Amazon, to on byłby fajny, tylko patrzcie, jaki jest drogi, 10 tysięcy złotych mi każą za niego płacić, jeszcze z takimi fajnymi opcjami, to aż 15 tysięcy wychodzi, no to kolorki sobie muszę te najtańsze, najgorsze brać, wziąć. Odblaski, a niech sobie będą, główne naklejki. To wiecie co, to nie, to ja myślę, że może weźmiemy sobie tą Isarię. Czyli tutaj właśnie taki fajny o polski siewnik, no tak mało pieniędzy, ale to dobra. Zaraz sprawię, że będzie dużo pieniędzy. Jeszcze będę musiał kupić tura do Ursusa, jak widzicie to o, już mamy fajny pobrany. Też 7000 na to będę musiał wydać. Ja teraz mam pomysł, jak ja zarobię. Jak ja sobie te pieniążki zarobię, tylko będę potrzebował tak beczki do transportu mleka, bo chcemy je sprzedać, bo nasze krowy trochę narobiły. Także spoko. Teraz tak, mógłbym wziąć albo tą, ale mógłbym też wziąć tą. Jest taka nierealistyczna, bez moda Lizard Colossus. Może ktoś z was kojarzy. A taka? O kurde, 1000 za wypożyczenie, to ja nie wiem. Nie, tu będzie gorzej, tu będzie jeszcze więcej. No to dobra, chyba wypożyczę tą, no bo to patrzcie, tylko takie grosze muszę płacić, nawet nie będę nic tu ustawiał. Pożyczymy ją sobie po prostu. I teraz jak ją już mamy, to tak naprawdę mogę wsiąść do mojego nowego Ursuska. Czekajcie, muszę sobie tylko o shadery dobrze ustawić. Tak, to jest to. To jest tutaj ta opcja właśnie.
No jak widzicie, to bardzo ładne shaderki, tylko nie wiem, czy jasności nie mam za dużej. Dobra, zmniejszyłem na 1,5 i chyba teraz powinno być tak w porządku raczej. No więc dobra, podepniemy sobie tą właśnie oto maszynę. Znaczy maszynę, no tą oto beczuszkę. No i sobie to mleko pojedziemy sprzedać. Nie wiem, czy o tym już mówiłem, ale byłoby fajnie, jakbyście zasubskrybowali ten kanał i dali łapkę w górę pod tym filmem. Dobra, teraz tak, pytanie, od której strony ja muszę podjechać, żeby mleko napełnić? A z tego co wiem, to tu gdzieś był trigger, tylko najpierw ja muszę sobie to zabrać. Stąd to drewno, które tu leży. Jak pamiętacie, to ostatnio stąd sobie drzewo wycinałem, to które stało na środku mojego gospodarstwa. No bo jak budowałem to gospodarstwo, no to stwierdziłem, że fajnie takie drzewko będzie wyglądało, no. No nie, tylko teraz już ono odchodzi tak jakby w niepamięć, bo w jego miejscu jest silos. Także dobra, jakoś sobie tu trzeba fajnie wjechać. Tylko jakby to teraz zrobić? Ojej, ta przednia oś w tym Ursusie trochę tak nie najlepiej wyglądała. Nie wiem, czy to widzieliście, no. Tak poza tutaj, nie wiem jak to powiedzieć, no wyleciała gdzieś. O, trochę dalej. No jest tu parę błędów w tym modzie, które autor musi poprawić, no ale nie, ogólnie to jest mega spoko akurat Ursusik. Dobra, mleko, bawole mleko. Jak jest tylko jeden rodzaj surowca, którym jest dane miejsce napełnione, to powinno automatycznie mi uzupełniać to, czym go transportuję właśnie tym towarem. Właśnie ja nie mogę, tego nie rozumiem, czemu to tak nie działa. To jest idiotyczne. No dobra, w każdym razie jedziemy sobie teraz w to miejsce, które sobie zaznaczyłem. Tam jest najlepsza cena za mleko i jest nawet najbliżej mnie. Także szybko się tam dostanę, więc spoko, widzimy się po cięciu. Dobra, jakbyście zauważyli, że co jakiś czas się coraz ciemniej robi tutaj, to dlatego, że zmieniam sobie cały czas jasność. Nie wiem, jak to dobrze dostosować, żeby ten shaderek tak idealnie, fajnie wyglądał. Aktualnie ustawiłem sobie poziom jasności na 1.0 i chyba tak to już zostanie. Chyba tak będzie, szczerze mówiąc, najlepiej. Więc dobra, my tu sobie podjeżdżamy teraz z tym mlekiem. Będziemy chcieli sobie wysypać, jak to jest tu napisane. Ja źle jest to tłumaczenie zrobione, oczywiście nie powinno tak być, powinno być wylej. Albo ewentualnie wyładuj. Dobra, po sprzedaży tego mleka nadal nie będzie mnie stać na kupno tego siewnika i tego tura, bo to są dwie rzeczy, które muszę kupić, ale spokojnie, ja o tym wiedziałem, ja sobie przed tym odcinkiem to wszystko elegancko obliczyłem, przekalkulowałem, więc pozwólcie mi, że dojadę sobie tylko tym ciągnikiem na parking sklepu. I dobra, teraz tak, tą beczkę, ją sobie tu odepnę. Ją można już sobie na spokojnie zwrócić, ponieważ nie będzie mi absolutnie do niczego teraz potrzebna. O, właśnie mam takiego moda, że mi się zwracają też pieniądze, jak zwracam wypożyczone przedmioty. Dobra, teraz tak, otwieramy handlarz zwierząt. Wchodzimy sobie tutaj i sprzedajemy wszystkie dorosłe krowy, jakie mam. Właśnie tak. I zarobiłem sobie 7000 zł na tym. Mam parę tych jeszcze niedorosłych. No, zanim one dorosną i zaczną mi to mleko produkować, to trochę czasu raczej jeszcze minie. Ale dobra, mnie nie ma co tutaj narzekać i tak dalej. No, ja myślę, że można już przejść sobie do zakupów. I pierwsze co kupuję to siewnik i kupujemy sobie Isarię. Gdzie on jest? Cholera, o, tutaj Isaria. No, taki polski ładny siewniczek, kurczę, no. Teraz tur, ładowacze czołowe. No niestety się nie da takiego idealnie, takiego samego koloru jak tu jest ustawić. Ale dobra, może być taki czerwono-czarny. No, bardziej taki pomarańczowo-czarny. Nie wiem, nie znam się na kolorach. W każdym razie podepniemy go sobie teraz. No i elegancko nam to tutaj na Ursusiku siedzi. I no narzędzie do tura, bo nie wiem po co, ale sprzedałem tamte widły do palet, znaczy do bel, które miałem. Ale mi się język plącza dzisiaj, niestety. Find used. Dobra, właśnie, a nie ma niestety czegoś takiego. Bo ja mam takiego moda, że mogę sobie wyszukiwać, czy dane narzędzie, które na przykład chcę sobie kupić, jest też dostępne na tych promocjach, wiecie, gdzieś są używane maszyny, czy gdzieś tam nie można by sobie było czegoś takiego złapać. No i niestety akurat w tym wypadku takiej możliwości nie było.
No, w miarę jakoś to tutaj siedzi. Także dobra, teraz byłoby fajnie wynająć sobie jakąś może lawetę, żeby to przetransportować. Aha, mam za mało pieniędzy. No dobra, chyba sobie nie wynajmiemy niestety. No to muszę to zrobić niestety samemu, szkoda. No widzowie, jak to mówią, co dwie głowy to nie jedna, dlatego zatrudniłem sobie pracownika Follow Me, który to będzie, tak jak sama nazwa tego moda mówi, za mną teraz podążał, za mną jechał i razem sobie te wszystkie maszynki zawieziemy na gospodarstwo. Dobra, wjeżdżamy sobie tutaj powoli i teraz tak. Będziemy chcieli gdzieś ten siewnik odstawić. Czy ten pracownik z tym kultywatorem w ogóle wiedzie? No szczerze to nie wiem. Zwolnijmy go. Nie no, wiedzie, dobra. Myślałem, że z tym problem jakiś będzie, że to się okaże, że to za szerokie jest, ale... Nie, z tego co widzę, to nie ma żadnego problemu. I bardzo dobrze w takim razie, bardzo, bardzo mnie to cieszy. Jeżeli w ten sposób to wygląda, no to super. Więc teraz tak. To sobie możemy postawić i mogę to rozłożyć, czy jednak jest jakiś problem? No, rozłóż kultywator. Aha, bo to trzeba poczekać, aż się tamten poodkręca, pootwiera wszystko. No dobra, już rozumiem. Okej, dobra. Dopiero to teraz zauważyłem, ale spoko. No i teraz to sobie tutaj można położyć. Spoko, spoczko. I następnym co zrobię, to będzie odłożenie gdzieś siewnika. No i dobra, siewnik odłożony, no to teraz można jechać do sklepu po pozostałe przedmioty. Dobra, ustawiłem sobie pracownika Follow Me, teraz jeszcze wpadłem na świetny pomysł, przecież zapomniałem o tym, że mi będzie pewnie potrzebny obciążnik do tego Ursusa, skoro mam tura z przodu. No jakbym na przykład coś cięższego podnosił, no to kurde taki by się, no, przydał. Tylko który? Teraz pytanie. Ja myślę, że najlepszy to byłby chyba taki 600 kilo. Myślę, że starczy. A kolorek sobie zostawimy taki, jaki jest tutaj domyślny. Mamy 2055 zł na koncie, spoko, chyba starczy raczej. No, myślę, że można sobie lecieć po następne rzeczy. Dobra, teraz robimy tak. Wjeżdżamy sobie tutaj na ten parking i ja będę potrzebował tego obciążnika z tyłu, więc do Ursusa podepnę sobie jego właśnie i Jeżeli ja chcę, czekajcie, do Mercedesa się przesiądę. Muszę tutaj pracownika stąd zwolnić. Do Mercedesa podepniemy sobie brony, no bo skoro w Ursusie, do Ursusa mam z tyłu podczepić ten obciążnik, no to jak te brony niby podepnę, no nie? A przyczepę już można, bo tam jest taki zaczepik fajny. I to jest jak najbardziej możliwe, więc spoko, to sobie ogarniemy. I co, no dzisiaj właśnie taki odcinek typowo zakupowy. No ale muszę coś takiego ogarnąć. Jak fajnie sobie w miarę kiedyś zarobię, tam nie wiem kiedy, no może w jakiejś nawet niedalekiej przyszłości się uda, to być może sobie postawimy jakieś tam szklarnie, czy inne jakieś takie łańcuchy produkcyjne. Znaczy, no najprościej to na razie byłoby ze szklarniami. Dobra, właśnie tak, z takim obciążnikiem i przyczepą to się ciężko, się często tak dziwnie steruje niestety, tak to jakoś działa. No dobra, jakoś sobie to damy radę. Czekajcie, nie, znowu źle się to ustawiło. Ctrl F. I nie, my chcemy tego 0. Dobra, no i czekamy tam na usunięcie kolizji. Nie wiem, czy ta przyczepa była tą kolizją? Nie, chyba nie, to ja nie wiem. Albo jednak była. Dobra, czyli chyba kolizja została usunięta. No to możemy jechać dalej. Dobra, dojechałem sobie, teraz wszystko trzeba oczywiście ładnie poodstawiać. I zrobimy to w ten sposób. Bronę, tą bronkę posiewną, którą mam, jak widzicie, co ja gadam, za przyczepioną do mojego Mercedesa, ją sobie po prostu tutaj luzem zostawimy. Ten rozsiewacz zaraz podepniemy i go gdzieś tutaj schowamy sobie do tego garażyku. Taki będzie chyba najlepszy, takie będzie najlepsze rozwiązanie, także spoko. Ogarniemy to sobie. Przyczepa będzie tutaj właśnie na zewnątrz przy silosie. Tak mi się zdaje, że to najlepiej będzie wyglądało. Więc dobra. Aż kurde, tu będzie znowu ciężko tym potem cofnąć. Nie, to nie, to zrobię inaczej, zrobię inaczej. Ten rozsiewacz. Go sobie postawimy gdzieś, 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 gdzieś.
No gdzieś tutaj. A tą przyczepą sobie tam wjedziemy, więc dobra, Mercedesa można tak naprawdę już odstawić na miejsce. Pyk. A tu sobie schowamy przyczepę, nie? Ja to ją sobie podepnę. Nie wiem tylko, czy ten Ursus się zmieści z tym turem, ale nie, raczej powinien się zmieścić. Myślę, że ten garaż to jest właśnie typowo pod tego typu sprzęty właśnie zrobiony. Takie już trochę większe, ale nie jakieś ogromne. Jakichś tych największych case'ów, czy John Deere'ów, czy innych tutaj Spearów to byście nie powsadzali, raczej nie ma szans. Byście ich tu raczej nie pochowali. Więc dobra, no to chyba mam tak naprawdę zakupy już, tak naprawdę, za dużo używam słowa tak naprawdę. No to wszystkie zakupy mamy już chyba zakończone. I teraz możemy sobie zrobić tak. Prześpi się o parę kolejnych miesięcy. I okej, mamy miesiąc marzec, jak widzicie. Tak aż bardzo daleko przewinąłem od października aż do marca, no ale w poprzednich, wcześniejszych miesiącach nie było co tutaj w ogóle robić. Więc dobra, mam 500 zł na koncie, prawie 600, więc żeby trochę sobie zarobić, sprzedam taką rzecz, którą miałem. Ursus, jakieś widły do obornika. Myślałem, że ja to już dawno sprzedałem, a ja się okazuje, że kurde nie. Dobra, w każdym razie, jak tu wygląda pH na moich polach? Na tym jest tragicznie, a na tym jest, słuchajcie, aha, nie znaleziono danych, że co? Zapłać za badanie gleby. Mega dziwna sprawa. Ale dobra, pH, no to na tym polu jest w porządku, dobra, no czyli na drugim będzie trzeba sobie rozsiać wapno. Jak widzicie, wiosna wygląda bardzo ładnie na tych shaderach w ogóle, trzeba przyznać, że no ciekawie, ciekawie. Taki klimacik bardzo ładny to ma. Więc super, super. No tu jeszcze jak widzicie, to mi trawa ładnie rośnie. Nie jest jeszcze tak całkowicie gotowa do zbioru, tak, ale jest już prawie, że. Także pewnie na przestrzeni paru kolejnych odcinków będę mógł ją już sobie ładnie skosić. Chociaż teoretycznie to nie ma, miałoby to trochę sensu, ponieważ patrzcie, ile mają jedzenia moje krowy. No nie opłaca się teraz kosić absolutnie niczego, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, no to co? Dzisiaj zrobimy jeszcze jedną rzecz, a tą rzeczą będzie, słuchajcie, no tylko sobie stąd oczywiście muszę najpierw wyjechać, bez tego no to byłoby ciężko. Tą rzeczą będzie, słuchajcie, rozrzucanie wapna Na tamtym polu właśnie, tutaj na tym większym, tym, które mam przy gospodarstwie. Tak, na nim sobie wapno ładnie rozsiejemy. No i teraz niestety pewnie będę miał bardzo duże długi na przestrzeni paru kolejnych miesięcy, ale dobra, ja z tego jakoś wyjdę, słuchajcie, ja dam sobie radę na spokojnie. Najwyżej sprzedamy krowy po prostu i tyle. Jeżeli będzie już tak naprawdę bardzo, bardzo, bardzo źle, to wtedy się do takiego czynu będę musiał posunąć. Ale może nie będzie takiej konieczności, nie uprzedzajmy faktów, bo nie ma to najmniejszego sensu tak naprawdę. No i git, mamy trochę tego wapna, nie chce mi się całego napełniać, bo tyle ile mam, to i tak powinno raczej na to jedno pole wystarczyć. Dobra, no to jesteśmy już, można sobie GPS-a włączyć. Chociaż z drugiej strony, czy jest mi on potrzebny? Nie, no dobra, włączmy sobie. Okej, tu nie wiem czemu jest takie wyminięcie, aha, bo tu jakieś drzewo rośnie, no dobra, trudno, trudno, poradzimy sobie jakoś. Dobra, aha, najpierw muszę unieść tą zasuwę całą jakąś tam. Dobra, unieść zasuwę. Teraz jest dobrze, o, okej. No i dobra. I fajnie wapno wygląda na tych shaderkach. Kurczę, ciekawe, no. Dobra, ojej, teraz nie będzie można przyspieszyć do prędkości większej niż 10 na godzinę, niestety. No dobra, aż tak źle to nie jest. Ale dobra, zróbmy sobie ujęcie na miniaturkę. No powiem wam, że mega klimatu robią te shadery. Niestety jest to też ten moment, kiedy chyba musimy się żegnać, ponieważ jak widzę, to zaraz wybije nam 20 minut na odcinku. No dobra, no to no co widzowie. Myślę, że na dzisiaj to byłoby już tyle. Ja będę się z wami żegnał. Cieszę się, że jakoś dałem radę ogarnąć sobie tutaj. Dobra, bez GPS-a jeżdżę, bo tu się nie da po prostu. Że jakoś udało mi się tutaj ogarnąć tą sytuację z moimi pieniędzmi, bo myślałem, że już jest koniec, że popadam w długi i w ogóle masakra. A się okazuje, że nie do końca, że jednak jest jeszcze szansa, żeby się tu w miarę odratować. Więc bardzo fajnie. No i co? Na dzisiaj widzowie to byłoby tyle. Ja będę się już z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć, nara, pa.